Dzisiaj krótko o nowości, która pojawiła się w naszym sklepie, czyli jest to lornetka noktowizyjna marki GUIDE SenSmart D N siedemdziesiąt L dwa zero. Lornetka noktowizyjna GUIDE SenSmart D N siedemdziesiąt L dwa zero zaprojektowana dla użytkowników wymagających doskonałej jakości obrazu w każdych warunkach. Model D N siedemdziesiąt L wykorzystuje zaawansowany przetwornik C M O S cztery K o rozdzielczości trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt oraz nowoczesną optykę siedemdziesiąt milimetrów, dzięki czemu oferuje wyraźny, szczegółowy obraz zarówno dzień, jak i w nocy. Najważniejsze funkcje tejże lornetki to wyraźny obraz dwadzieścia cztery na siedem, tryb dzienny, nocny i słabego oświetlenia, duża średnica obiektywu siedemdziesiąt milimetrów, lepsza transmisja światła, powiększenie zmienne od pięć przecinek cztery do czterdzieści trzy przecinek dwa. Wygodna, lekka konstrukcja osiemset dwadzieścia gram, przystosowana do długich obserwacji. Wbudowany dalmierz laserowy tysiąc dwieście metrów. Cicha i intuicyjna obsługa jedną ręką. Zasięg detekcji do tysiąc trzysta metrów. Wyświetlacz AMOLEDowy o wysokiej rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Po więcej szczegółowych informacji zapraszam do sklepu Puchacz, Wolborska jeden, Piotrków Trybunalski. Widzimy się na miejscu.